Jest już dorosły. Czeka na ważną rozmowę. Dlaczego brak mu pewności siebie? Może dlatego, że jako dziecko uwierzył we wszystko, co usłyszał od ciebie. Kiedy potrzebował twojej akceptacji. Gdy bardzo się starał, ale mu nie wychodziło. Kiedy jedzenie znów okazało się świetną zabawą. Dokładnie w tej jednej chwili doświadcza tego, w jaki sposób jego pewność siebie i wiara we własne możliwości były budowane przez lata. Przemoc emocjonalną stosujemy wszyscy, często zupełnie nieświadomie. To pozornie niewinne żarty, mimochodem wypowiedziane słowa. Wystarczy chwila słabości, gorszy dzień, czasem bezsilność. Tylko świadomi rodzice wiedzą, że każde ich słowo lub zachowanie potrafi zmienić życie. Kiedyś twoje dziecko rozwinie skrzydła. Od ciebie zależy, czy będzie latać. Rozwiąż test na stronie www.rodziceprzyszłości.pl i bądź świadomym rodzicem.